Witajcie! Tu Wallas, polski gość od zabawek. Witajcie w roku dwa tysiące siedemnastym. Mam nadzieję, że to będzie rok pełen przygód, pełen pozytywnej energii i oczywiście pełen zabawek i innych rzeczy, którymi się interesuję. Ale jak widzicie, zacznę ten rok w dosyć nietypowy sposób, mianowicie pokażę Wam dwa zestawy puzli i zanim ktoś mnie spyta, czemu na moim kanale są puzzle, odpowiem: dostałem jakiś czas temu propozycję od firmy C D Projekt, żeby je Wam pokazać, a że chciałem w jakiś sposób nawiązać z nimi kontakt od dłuższego czasu, ta okazja jest równie dobra jak każda inna. Zresztą to, co chcę Wam pokazać dzisiaj, moim zdaniem jest zwyczajnie ciekawe, a są to puzzle stworzone na podstawie ilustracji Jakuba Różalskiego i jego świata tysiąc dziewięćset dwadzieścia plus. Mój pierwszy kontakt z twórczością Jakuba Różalskiego miał miejsce mniej więcej parę miesięcy temu, gdy przeglądając jedną z polskich stron na temat science fiction natrafiłem na kilka jego ilustracji, choć przyznam się bez bicia, wtedy spojrzałem na nie, zaakceptowałem, że istnieją, ale poszedłem dalej, miałem coś innego do roboty. E, tematyką ilustracji Różalskiego zainteresowałem się na poważnie dopiero w momencie, gdy skontaktowało się ze mną C D Projekt i gdy już to zrobiłem, naprawdę spodobało mi się to, co zobaczyłem. Te ilustracje mają w sobie naprawdę dosyć fajny klimat. Gdy na to patrzę, ja widzę, e, olejną ilustrację, e, Polski i okolic lat dwudziestych dwudziestego wieku, do której ktoś wplótł wielkie roboty i inne ciężkie maszyny, które w prawdziwej historii nigdy tam nie były. Wygląda to naprawdę fenomenalnie. Zresztą spójrzmy na przykładowe ilustracje, które są z tyłu jednych z tych puzli. Tak, to naprawdę wygląda fenomenalnie, że mamy chłopów, przynajmniej tak wyglądają dla mnie, a tam w tle dwie ciężkie maszyny kroczące. To jest trochę takie bardziej normalne, dopóki nie zobaczymy tego wielkiego czołgu kroczącego tutaj za mgłą. Naprawdę wygląda to świetnie. To jest cudne. To wygląda naprawdę fenomenalnie. Wielki robot z ostrzami zamiast rąk. Mało Gundamowy, ale zdecydowanie jest to robot. I tu mamy żołnierza, który zaraz, nie wiem, czy będzie z nim walczył, ale w każdym razie, e, stoi przed tym wielkim metalowym potworem.
Naprawdę mi się podoba to, co widzę. Powoli dochodzę do wniosku, że być może Różalski na swój sposób stanie się dla mnie polskim odpowiednikiem Tenjina Hidetaki, ilustratora, którego kocham za jego pracę przy e, ilustracjach do modeli Gundam, do e, różnego rodzaju zabawek i modeli Macross. Dla mnie to jest po prostu prześliczne i bardzo łatwo zapada w pamięć. I czekam tylko na dzień, gdy ktoś postanowi wydać większą ilość ilustracji Różalskiego w formie artbooka. Z pewnością znajdę pieniążki, żeby taką księgę kupić. Na razie dużo jego ilustracji można znaleźć na jego profilu na Facebooku, także też polecam Wam wizytę, żeby sprawdzić, z czym się je jego ilustracje, a są to bardzo smaczne ilustracje. A my teraz zajmijmy się samymi puzzlami wydanymi w ramach cyklu Puzzle World of Games. Także jak widzicie, do swojej dyspozycji dostałem dwa takie zestawy puzli. Ta ilustracja nazywa się Sierp i Młot, ta nazywa się Odwilż i obie po zmontowaniu będą formowały obrazy o rozmiarach osiemdziesiąt pięć na pięćdziesiąt osiem centymetrów, także naprawdę spore, składające się z tysiąc pięćset części, których szczęśliwie e, nie muszę składać na ekranie. Powiedziałem mi, że po prostu pokażę wam te puzzle, choć kto wie, być może kiedyś się skuszę na składanie tego, ale na pewno nie teraz. Pudełka są naprawdę high-endowe. Gdy dotykam je w różnych miejscach, wyczuwam różny stopień lakierowania. W ogóle, jak widzicie, sama nazwa jest stworzona e, za pomocą hot stampingu. Srebrna folia wprasowana w karton. Robi to bardzo dobre wrażenie. Całość jest bardzo masywna, to waży pewnie koło kilograma. I tutaj z boku mamy motywatory, żeby zebrać wszystkie pięć puzli, które jak na razie wydano. Gdy je ułożymy bokami, stworzą e, poćwiartowane wersje e, dwóch ilustracji. Także jest to ciekawy pomysł. Zresztą e, wszystkie można kupić nawet w jednym pakiecie na stronie C D Projekt, jeśli ktoś chce. Tutaj tylko logo puzzle. To już widzieliśmy. Także, żeby nie męczyć dalej mojej ręki, rozpakujmy jedne takie puzzle i zobaczmy, co jest w środku. I żeby wam jeszcze lepiej zilustrować rozmiar tych pudełek, oto powszechna puszka picia. Także zdecydowanie jest to spore. I teraz otwórzmy to i zobaczmy, co mamy w środku. Właśnie tak. Mamy tutaj taką pokrywę, która nie jest zawsze łatwa do otwarcia. Także <laughs> Trzeba to powoli otwierać, powoli. Spokojnie, nie denerwować się. Właśnie tak. Ok. I w środku mamy kilka różnych elementów. Na przykład taką oto bardzo ładną zakładkę do naszych książek. Całkiem fajny pomysł, choć nie wiem, czy to będzie praktyczne w plecaku, czy gdzie indziej, jeśli będzie wystawało z naszej książki. Niemniej jest to sympatyczny bajerek. Dalej mamy taką oto ulotkę z mniejszą wersją naszej ilustracji, jak również wydrukowanym w sześciu językach tekstem, który ma nam wstępnie pomóc lepiej wczuć się w klimat tego świata. Jest to naprawdę pomysłowo zrobione. Przeczytajcie sobie, co to jest i zobaczcie, z czego to pochodzi. Jacek Komuda, Hubal i jego mechaniczne konie. Jest to całkiem pomysłowo stworzona przeróbka książki Hubal Komudy dostosowanej do potrzeb świata tysiąc dziewięćset dwadzieścia plus. Także, e, jest to naprawdę fajny pomysł. Zresztą, gdy już dobierzemy się do puzli Sierp i Młot, znajdziemy coś w podobnym stylu. Tym razem jest to fragment wspomnień żołnierza pierwszej dywizji Legionów z drugiej bitwy o Radzymin, czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego. Naprawdę podoba mi się ten pomysł. No i oczywiście mamy same puzzle, znajdujące się zresztą na początku w ładnie zadrukowanej torebce foliowej. No tak, to ma pewną masę. Zobaczmy, co znajdziemy w środku, jaka jest tego jakość. No i jak na mój gust to robi całkiem pozytywne wrażenie. Jak widzicie, mam tutaj w ręku kilka z tych tysiąc pięciuset puzli i w takiej małej grupce są już lekkie, przyjemne do trzymania w ręku. Weźmy sobie jeden i zobaczmy, co my tu mamy. Tak, jest to ładnej jakości zadruk. Jest to twardy karton, także o ile nie sugeruję wam, żebyście próbowali zgiąć przy tych ząbkach ten element, to jednak gdy trzymam go w ręku, gdy próbuję go tak lekko nacisnąć z dwóch stron naraz, nie robi wrażenia czegoś, co mi się zaraz zegnie między palcami. Robi to raczej dobre, trwałe wrażenie, więc potencjalnie gdybyśmy już kiedyś złożyli całość, byłby to całkiem ładny, wytrzymały pseudo-obraz do powieszenia na ścianie. I najwyraźniej osoba odpowiedzialna za tworzenie tych puzli zdała sobie sprawę z tego, że będzie dla nas dość trudne układanie tysiąc pięćset elementów na podstawie tylko i wyłącznie takiej małej ilustracji na pudełku i dlatego oprócz tego ostatnim elementem, który znajdziemy w środku zestawu, jest taki oto plakat zawierający naszą gotową ilustrację w skali jeden do jednego, abyśmy mogli nie tylko porównywać sobie nasze postępy do tego, co widzimy tutaj, ale żebyśmy wręcz mogli układać nasze puzzle na takim oto wzorcu.
O tak, z czymś takim jako podkładem nasza praca układacza będzie o wiele, wiele prostsza, zakładając, że to, co mamy pod spodem, nie będzie odciągało naszej uwagi, bo jak już wspominałem, jestem zachwycony tym, co widzę i troszkę szkoda, że główną funkcją tego jest podkład, pomoc do układania, bo gdyby nie było tych wszystkich zgięć, to ten plakat najchętniej bym sobie oprawił w ramkę i powiesił gdzieś w miejscu, gdzie będę mógł na to często patrzeć. To jest zwyczajnie śliczne. Oj tak, zdecydowanie nie obraziłbym się na artbooka zawierającego te i inne ilustracje wykonane tą techniką. Także gdybym miał jakoś podsumować przegląd tych zestawów puzli, powiedziałbym, że jestem z nich dość zadowolony na kilku różnych frontach. Zaczynając od samych pudełek, które mają zwyczajnie aurę produktów premium, na które bardzo miło się patrzy, niezależnie od zawartości. Same w sobą mogą być ozdobą naszych półek, zwłaszcza jeśli mamy ich kilka pod ręką. A i też same puzzle są dobrej jakości, robią wrażenie wytrzymałych e, puzli, które nam się nie zniszczą podczas układania. A warto je układać, bo choć przy takiej ilości będzie z tym trochę roboty, to w nagrodę dostaniemy większe wersje tych ślicznych ilustracji, które zachęcają mnie do dalszego zgłębiania tego świata. Także jeśli ktoś chciał tylko zobaczyć puzzle, to właściwie tyle, ale teraz spróbuję przekazać Wam jeszcze kilka dodatkowych ciekawostek na temat świata tysiąc dziewięćset dwadzieścia plus. I co najfajniejsze, ich źródłem jest sam Jakub Różalski, z którym udało mi się skontaktować na potrzeby tego nagrania. Ciekawostka numer jeden. Tworzenie ilustracji to dla Jakuba Różalskiego regularna praca, a nie tylko hobby, czego osobiście mu gratuluję. Ciekawostka numer dwa. Jakub Różalski maluje tak tradycyjnie, jak i cyfrowo. Obecnie głównie tą drugą metodą, ale mimo wszystko, jak sam twierdzi, wywodzi się z malarstwa tradycyjnego i bardzo nie lubi określenia grafik. Uważa się za stuprocentowego malarza, dla którego komputer to przede wszystkim przydatne narzędzie pozwalające zaoszczędzić czas. Ciekawostka numer trzy. Zazwyczaj jedna jego ilustracja powstaje w ciągu jednego dnia, ale nie jest to żelazna reguła. Niektóre pomysły rodzą się spontanicznie i szybko zmieniają się w obrazy, inne formują się i ewoluują na przestrzeni wielu dni lub nawet tygodni. Dlatego tworzenie indywidualnych prac może równie dobrze być czystą przyjemnością lub drogą przez mękę. Ciekawostka numer cztery. Moja ulubiona, czyli źródło inspiracji Jakuba Różalskiego. I w tym jednym przypadku pozwolę sobie bezpośrednio zacytować jego odpowiedź, zamiast ją parafrazować, bo nie ujmę tego lepiej od samego twórcy.
Poprzez swoje malarstwo, cyfrowe czy tradycyjne, pokazuję to, co mnie pasjonuje, interesuje i w sercu gra. To, jak te obrazy wyglądają i jaka jest ich tematyka, jest w sumie odbiciem mojego życia. Jest w nich dzieciństwo na wsi, Czterej pancerni i pies, Tolkien, sesje z grami R P G, wakacje i ferie w Szczawnicy, Sienkiewicz i tak dalej. Jestem artystą bardzo egoistycznym, nie mam jakiejś misji czy chęci komentowania rzeczywistości, po prostu maluję to, co sprawia mi przyjemność. Cały projekt tysiąc dziewięćset dwadzieścia plus wziął się jednak głównie z tego, że chciałem stworzyć coś bardziej osobistego. Pierwsza wojna światowa i okres międzywojenny zawsze szczególnie mnie fascynował. Ta mieszanka przeszłości z przyszłością, tradycji z nowoczesnością i technologią. Olbrzymie działa, machiny bojowe, pierwsze czołgi, na jednym polu bitwy obok kawalerii i broni białej. Był to ważny i interesujący okres w dziejach Polski i Europy. Mało kto na świecie, poza pasjonatami historii, zdaje sobie sprawę, że gdyby nie Polska, biorąc pod uwagę, jakie nastroje panowały po wojnie w Europie Zachodniej, rewolucja bolszewicka prawdopodobnie ogarnęłaby większość Europy. Postanowiłem stworzyć alternatywny świat, oparty jednak i mocno osadzony w historii Europy z lat tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Punktem centralnym projektu jest wojna polsko-bolszewicka, ale również dzika przyroda i wieś. Nie wiem, jak wy to odbieracie, ale ja tu wyraźnie wyczuwam pasję. Ciekawostka numer pięć, ostatnia. Powstaje coraz więcej produktów opartych na świecie tysiąc dziewięćset dwadzieścia plus i oprócz rzeczy takich jak pokazane tu puzzle czy koszulki, tworzone są też gry cyfrowe Iron Harvest, czyli strategia R T S, i The Ancients, czyli gra wirtualnej rzeczywistości. Warto też pamiętać o grze planszowej Scythe, która urodziła się dzięki platformie Kickstarter, gdzie, mówiąc delikatnie, zrobiła furorę. Skalę zainteresowania tym projektem najlepiej pokazuje budżet tej gry. Twórcy poprosili fanów o trzydzieści trzy tysiące dolarów, ale ci ofiarowali im milion osiemset dziesięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt cztery dolary, ponad pięćdziesiąt cztery razy więcej. Teraz mogę już definitywnie zakończyć to nagranie. Dziękuję firmie C D Projekt za przysłanie mi tych puzli do sfilmowania i bardzo dziękuję samemu Jakubowi Różalskiemu za odpowiedź na moje maile i przekazanie informacji, z których stworzyłem powyższe ciekawostki. A teraz pożegnam się już z wami, drodzy widzowie, i idę szykować następny filmik, w którym mam nadzieję zobaczymy się już wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się!